Beneficjentem tego grandissimo prix jest Anna Kowalkiewicz Oligny. Prosimy na estradę. I teraz uwaga. Pokazuję tą nagrodę, którą przez chwilę mogę udźwignąć tylko dzięki Państwa wsparciu, bo jest gigantyczna, ogromna i wielka. Sam bym nie uniósł, ale z Państwem uniosłem. To tak wygląda mniej więcej. To jest przyznany przez Państwa, przez znakomitą kaliską publiczność Grandissimo Prix wręczany w tej chwili przy Państwa aplauzie Annie Kowalkiewicz Oligny. To jest złoty mikrofon.
Dziękuję bardzo Państwu serdecznie i dziękuję przewodniczącemu jury i całemu jury mojemu najwspanialszemu, który wspiera nas od 9 lat. Także dziękuję Państwu bardzo serdecznie, to była niespodzianka wielka dla mnie. Jestem wzruszona, poruszona i bardzo radosna. Dziękuję bardzo.